Wiele codziennych wyzwań stoi przed każdym właścicielem Dacia Duster trzeciej generacji. Po pierwsze, trzeba mierzyć się z zazdrosnym wzrokiem innych uczestników drogi, ponieważ nie każdy może pozwolić sobie na jazdę Dusterem i to jeszcze takim brudnym, ale to specjalnie, żeby za mocno nie zazdrościli. Niewątpliwie kolejnym wielkim wyzwaniem posiadacza Dustera i to w wersji LPG jest wizyta na stacji paliw, ponieważ jak mam spojrzeć w oczy innym klientom, żyjąc ze świadomością, że tankując za 100 zł przejadę 500 km. Jednak największe z wyzwań, jakie nas czeka teraz w grudniu, znajduje się właśnie tutaj. Czy ta 2,5-metrowa choinka zmieści się do Dustera? Za chwilę to sprawdzimy. Złożone tylnie siedzenie, złożone przednie siedzenie i wrzucamy choineczkę. Podnosimy z nóg oczywiście. Panie, bierzemy jeszcze dwie chyba od razu.